Dziś, gdy liście szeleszczą pod stopami niczym pradawne księgi, chciałbym opowiedzieć wam o czasach, gdy bogowie jeszcze chodzili między ludźmi, o człowieku, który jak wielu z nas marzył o czymś więcej niż życie mu dało. O Dobrosławie, skromnym chłopie, i o tym, jak spotkanie z Moreną, boginią śmierci i zimy, na zawsze zmieniło jego los. Więc rozgośćcie się przy ogniu, bo to historia długa jak jesienne noce i pełna cudów jak pierwszy śnieg. W dawnych przedchrześcijańskich czasach, gdy Perun jeszcze grzmiał nad słowiańskimi lasami, a Swarożyc rozpalał słońce każdego ranka, żył sobie na skraju wielkiej puszczy chłop imieniem Dobrosław. Miał on niewielkie pole, starą chatę po dziadach i ręce tak mozolne, że potrafiły wydobyć plony nawet z najgorszej ziemi. Ale w sercu Dobrosława mieszkało coś, czego nie mógł zaspokoić żaden plon. Pragnienie, by być kimś więcej niż tylko prostym rolnikiem. Wieczorami, gdy skończone już były prace polne, siadywał przed chatą i patrzył na gwiazdy, marząc o wielkiej posiadłości, o tym, by być szanowanym w całej okolicy, by ludzie przychodzili do niego po radę, a jego spichlerze nigdy nie świeciły pustkami. I wierzcie mi, drodzy słuchacze, sam widziałem kiedyś takie tęsknoty w oczach prostych ludzi. To jeden z najpiękniejszych i najsmutniejszych widoków na świecie. Tego roku jesień przyszła wcześnie. Już w końcu lata liście zaczęły żółknąć, a powietrze nabrało ostrzejszego zapachu. Dobrosław, jak co roku, przygotowywał się do żniw swojego skromnego pola owsa i żyta. Starał się jak mógł, ale wiedział, że plony znów będą niewielkie. Starczy na zimę, ale nie na więcej. Pierwszego dnia żniw, gdy świt dopiero się przebijał przez mgłę, Dobrosław szedł na swoje pole z sierpem w ręku. Mgła była tego ranka dziwnie gęsta, prawie mleczna, i cisza wisiała w powietrzu, jakby świat się zatrzymał. Gdy dotarł na środek pola, mgła się rozstąpiła i wtedy to zobaczył. Na ziemi, między kłosami jego owsa, leżał sierp, jakiego nigdy wcześniej nie widział. Ostrze miało kolor zimowego nieba tuż przed śniegiem, a rękojeść była wykonana z drewna tak czarnego, że pochłaniało światło. Wzdłuż klingi biegły dziwne znaki, nie runy, które czasem widywał na kamieniach kultowych, ale coś starszego, pierwotniejszego. Dobrosław podniósł narzędzie. Było lekkie jak ptasie pióro, ale gdy je trzymał, czuł w dłoniach moc, która sprawiała, że serce biło mu szybciej.
Nie potrafił wyjaśnić dlaczego, ale wiedział, że to coś niezwykłego. Może to znak, pomyślał. Może bogowie w końcu usłyszeli moje modlitwy. I zaczął żąć. Pierwsza garść kłosów wpadła pod ostrzem tak gładko, jakby sama chciała być ścięta. Potem druga, trzecia. Dobrosław żął z łatwością, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczył. Sierp sam jakby prowadził jego rękę, a zboże układało się w równe snopy, jakby niewidzialny pomocnik szedł za nim i wszystko porządkował. Ale to nie wszystko. Im więcej żął, tym więcej kłosów wyrastało wokół niego. Jakby pole rozszerzało się, jakby ziarno mnoży się samo. Do południa skosił tyle, ile zwykle żął przez trzy dni. Do wieczora tyle, co w dobry rok zdołałby zebrać z całego pola. Tu muszę wam powiedzieć, że podobne cuda widziałem na własne oczy, choć to już zupełnie inna historia o pewnym młynarzu z Rusi, ale może opowiem ją wam innym razem przy ogniu. Dobrosław był oszołomiony. Spichlerz pękał w szwach, a zboża wciąż przybywało. Przez tydzień żął dzień i noc, a plony rosły, jakby same się rozmnażały. Wkrótce musiał prosić sąsiadów o pomoc przy przewożeniu ziarna. Tyle go było, że nie mieściło się już w jego zabudowaniach. Sąsiedzi patrzyli na to z mieszanką zdumienia i zazdrości. Dobrosław, ten skromny chłop, nagle stał się najbogatszym człowiekiem w okolicy. Każdego dnia jego stogi rosły, a ziarna wciąż przybywało. Jak to możliwe, Dobrosławie? Pytali. Skąd takie plony? Ale on tylko uśmiechał się tajemniczo i pokazywał swój cudowny sierp. W sercu czuł dumę i radość. W końcu był kimś więcej. W końcu ludzie przychodzili do niego, szukając jego pomocy, rady, a czasem po prostu chcąc zobaczyć cuda, które działy się na jego polu. Jednak im więcej żął, tym coś dziwnego działo się z pogodą. Noce stawały się coraz chłodniejsze, a we mgle, która coraz częściej spowijała okolice, ludzie zaczynali dostrzegać dziwne kształty. Liście na drzewach żółkły szybciej niż zwykle, a woda w studniach robiła się lodowata nawet w dzień. Przyszedł wieczór, gdy Dobrosław jak zwykle żął przy świetle księżyca, bo sierp jakby lepiej działał w nocy, gdy nagle wszystko ucichło. Nie było słychać świerszczy, sów ani szmeru liści. Mgła opadła tak gęsto, że nie widział dalej niż na wyciągnięcie ręki. A potem usłyszał śmiech.
Nie był to śmiech człowieka. Był chłodny jak pierwszy mróz, piękny jak pierwsza śnieżynka i przerażający jak zimowa zawierucha. Z mgły wyłoniła się postać kobiety o białych jak śnieg włosach i oczach koloru lodu. Ubrana była w szatę z szarej mgły, a w ręku trzymała kosę wykutą jakby z zamarznięta łez. Witaj, Dobrosławie, powiedziała głosem, który brzmiał jak wiatr w nagich gałęziach. Widzę, że dobrze ci służy mój sierp. Dobrosław opadł na kolana. Rozpoznał ją natychmiast, choć nigdy wcześniej jej nie widział. To była Morena, bogini śmierci i zimy, która każdego roku przynosiła kres życiu, by mogło ono odrodzić się na wiosnę. Pani, wyszeptał, to, to twoje narzędzie? Oczywiście, uśmiechnęła się Morena, a jej uśmiech był piękny i przerażający zarazem. Zgubiłam go podczas ostatniej wędrówki przez twoje strony, ale widzę, że dobrze się nim posługujesz. Spełniłeś swoje marzenia, prawda? Jesteś teraz tym, kim chciałeś być. Dobrosław spojrzał na swoje pola, na nieskończone stogi zboża, na spichlerze pełne ziarna. Tak, był bogaty. Tak, ludzie go szanowali. Ale coś w głosie Moreny budziło w nim niepokój. Pani, zaczął ostrożnie, jaka jest cena za te cuda? Morena roześmiała się, a jej śmiech sprawił, że trawa pod nogami Dobrosława pokryła się szronem. Sprytny z ciebie chłop, Dobrosławie. Cena, spojrz wokół siebie. I wtedy Dobrosław po raz pierwszy od tygodni naprawdę spojrzał na swoją okolicę. Drzewa były już prawie nagie, choć do jesieni zostało jeszcze pół miesiąca. Trawa żółknęła i usychała. Powietrze było lodowate jak w środku zimy, a on przez cały ten czas żął tylko swoje pole, nie zauważając, że całą okolicę ogarnął przedwczesny chłód. Każde źdźbło, które ścięłeś moim sierpem, mówiła dalej Morena, przybliża twoją ziemię do zimy. Im więcej żniesz, tym szybciej nadchodzi moja władza. Jeszcze kilka dni takiej żywej, a cała okolica na lata pogrąży się w zimie. Dobrosław poczuł, jak serce zamiera mu w piersi. Ale, ale ja nie wiedziałem. Chciałem tylko... Chciałeś być kimś więcej, dokończyła Morena. I się stałeś. Pytanie brzmi, co zrobisz teraz z tą wiedzą?
Pamiętam, słuchacze, podobną sytuację z własnego życia. Gdy młodo podarowano mi księgę pełną pradawnej wiedzy, a ja nie zapytałem o cenę jej użycia. Ale to historia na inny wieczór. Dobrosław patrzył na sierp w swojej dłoni. Mógł go zachować. Mógł zostać najbogatszym człowiekiem w okolicy, może w całej krainie, ale jego sąsiedzi, jego ziemia, wszystko pogrążyłoby się w wiecznej zimie. Jest sposób? Zapytał cicho. Zawsze jest sposób, odpowiedziała Morena, a w jej głosie po raz pierwszy zabrzmiała nutka ciepła. Możesz oddać mi sierp i zrezygnować z wszystkiego, co ci dał, ale możesz też zatrzymać go i nauczyć się nim właściwie władać. Jak? Sierp ma moc nie tylko brania, ale i dawania. Może przywracać równowagę. Jeśli nauczysz się używać go mądrze, trochę rządź, trochę sadzić, trochę brać, trochę dawać, możesz mieć dobre plony nie kosztem ziemi, ale w zgodzie z nią. Ale to wymaga wyrzeczeń, wyrzeczenia się chciwości, wyrzeczenia się pragnień większych niż to, czego potrzebujesz. Dobrosław długo milczał. Patrzył na swoje bogactwa, potem na zamarzającą ziemię, wreszcie na sierp w swojej ręce. Naucz mnie, powiedział w końcu. Morena skinęła głową. Mądrze, Dobrosławie, pierwsza lekcja. Oddaj połowę tego, co zebrałeś. Rozdaj ziarno sąsiadom, którzy go potrzebują. Druga lekcja. Żnij tylko tyle, ile potrzebujesz na zimę, a resztę ziemi zostaw w spokoju, by odpoczęła. Trzecia lekcja. Pamiętaj, że prawdziwe bogactwo to nie to, co masz, ale to, ile dobrego możesz zrobić. I tak przez całą noc Morena uczyła Dobrosława tajemnic sierpa, równowagi między braniem a dawaniem, między pragnieniami a potrzebami. Gdy świt się zajął, zniknęła jak mgła, ale jej słowa pozostały. Dobrosław spełnił wszystkie jej rady. Rozdał połowę ziarna sąsiadom, tym, którzy mieli słabe plony, wdowom z dziećmi, starcom. Resztą pola zostawił w spokoju i co dziwne, im więcej dawał, tym lepiej się czuł. Im mniej myślał o sobie, tym więcej radości znajdował w życiu. Zima przyszła we właściwym czasie, nie za wcześnie, nie za późno. Była łagodna i piękna. A gdy nadeszła wiosna, Dobrosław zasadził ziarno, ale już nie cudownym sierpem, tylko własnymi rękami, w porozumieniu z ziemią. Został szanowanym człowiekiem w okolicy, ale nie z powodu bogactw. Ludzie przychodzili do niego po radę, bo był mądry, po pomoc, bo był hojny, po otuchę, bo potrafił znaleźć równowagę między marzeniami a rzeczywistością.
Sierp Moreny schował głęboko w spichlerzu. Czasem, gdy przychodziły naprawdę trudne lata, używał go ostrożnie, ale zawsze pamiętając o równowadze, zawsze myśląc o innych, zawsze szanując naturalne prawa ziemi i czasu. I wierzcie mi, drodzy słuchacze, spotkałem kiedyś człowieka podobnego do Dobrosława na rynku w Krakowie lata temu. Też miał w oczach tę mądrość człowieka, który nauczył się, że prawdziwe spełnienie marzeń nie polega na braniu wszystkiego, co można, ale na znalezieniu równowagi między tym, czego chcemy, a tym, czego potrzebujemy. I tak kończy się opowieść o Dobrosławie i sierpie Moreny, moi drodzy słuchacze u ogniska. Historia o tym, że marzenia warto spełniać, ale z mądrością w sercu i szacunkiem dla świata wokół nas. Płomienie naszego ognia przygasają, ale ich ciepło zostanie z nami jeszcze długo. Tak jak ciepło dobrej opowieści, która przypomina nam, że prawdziwe bogactwo nie leży w tym, ile mamy, ale w tym, ile dobra możemy dać. Jam jest Brodaty Bard, a ognisko to mój dom. Jeśli podobała wam się dzisiejsza baśń, zostańcie z nami. Subskrybujcie kanał Brodaty Bard, a ja przy następnym ogniu opowiem wam kolejną historię z dawnych, tajemniczych czasów. Niech was bogowie mają w swojej opiece, a wasze marzenia spełnią się w zgodzie z mądrością wieków. Do zobaczenia przy kolejnym ogniu.